Witam, witam, tutaj Karpiu Terra i witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale. I słuchajcie, dzisiaj do zrealizowania mamy w miarę prosty plan, ponieważ zaktualizujemy sobie dwa moje gatunki. Będą to straszyki filipińskie oraz moje mrówki z rodzaju Temnothorax. Pokażę Wam, co się u nich stało. W przypadku straszyków wyliniały one kilka razy, także są już naprawdę dosyć porządnej wielkości oraz przy temno będę miał dla Was niestety dosyć przykrą wiadomość, a przynajmniej ta wiadomość będzie przykra dla mnie. No i co? Myślę, że bez przedłużania zaczynajmy. Więc na sam początek chciałbym Wam pokazać wylinki tych straszyków, abyśmy potem mieli do nich jakieś odniesienie, żebyście wiedzieli mniej więcej, jakim przyrostem się te straszyki właśnie cechują. Wylinka jest to, myślę, że z L pięć na L sześć, coś takiego, ponieważ niestety nie znam e, dokładnego stadia rozwoju tych właśnie straszyków. I widzimy tu ciekawą rzecz, słuchajcie, e, ponieważ jak widzicie, ta wylinka ma wszystkie nogi odnóża normalne, natomiast to jedno tutaj jest mniejsze, ponieważ to odnóże było po, e, było wylinkę po regeneracji, zaczynało się regenerować, natomiast teraz to odnóże jest już e, praktycznie normalnego, praktycznie jest normalnej wielkości, ale jeszcze wylinka brakuje temu straszykowi, żeby tak w pełni to odnóże zostało zregenerowane. Natomiast tutaj widzimy ładny przykład właśnie wylinki tego straszyka. No i co? Dla porównania, słuchajcie, mamy tutaj dziesięć groszy. Jak widać, wylinki w porównaniu do tych dziesięciu groszy są dwa trzy razy dłuższe. E, także no, macie mniej więcej teraz jakieś odniesienie do tego, jak w rzeczywistości e, wyglądają wylinki tych straszyków i myślę, że e, skoro na te wylinki już się napatrzyliśmy, to możemy przejść e, do terrarium z naszymi straszykami. Tak więc słuchajcie, jesteśmy teraz przy jednym ze straszyków, ponieważ mam dwa osobniki właśnie tego gatunku i ponownie mogę tutaj podłożyć to dziesięć groszy, które widzieliśmy w przypadku tych wylinek. No i słuchajcie, widzimy, że straszyk tu jest dużo większy. Nawet mogę tutaj podłożyć jego własną wylinkę. Łatwo jest to zidentyfikować po prostu, ponieważ jedna wylinka ma jedno odnóże mniejsze. Dlatego tu widzimy wylinkę straszyka, a tu widzimy właściwego straszyka i słuchajcie, urósł on przez tą wylinkę bardzo i może pamiętacie, może nie pamiętacie, ale wśród moich straszyków można by powiedzieć, że mamy dwa totalnie inne, nie wiem, charaktery tych zwierząt. Mogę to tak określić. Otóż ten jest bardzo ruchliwy, jest bardzo aktywny. Czasami widzę nawet, jak chodzi sobie po terrarium, co w przypadku straszyków jest mega rzadkością. Natomiast drugi, słuchajcie, Nie idzie go ruszyć, nie idzie go przesunąć, przestawić. Na przykład jak chcę zamknąć pojemnik, to wtedy on potrafi stwierdzić, że o, wyjdę sobie i mi staje w takim miejscu, że nie mogę zamknąć pojemnika, ponieważ po prostu zmiażdżyłbym go i potem kilka minut znowu muszę go przesuwać, bo straszyki te mają e, bardzo mocny chwyt, mega mocno się trzymają wszystkiego, na czym stoją. No i co, słuchajcie, co zauważyłem przy tej wylince, w poprzednich chyba tego nie było, albo tego nie widziałem. Jak widzimy w tym miejscu mamy takie zielone przebarwienia. To jest prawdopodobnie przez to, że po prostu straszyki te stosują kamuflaż i to ma zwyczajnie rzecz biorąc przypominać mech, który porasta taki właśnie patyk. Jak teraz patrzę, to na całym ciele w mniejszym bądź większym stopniu są one porośnięte właśnie czymś takim. No i co, słuchajcie, teraz możemy zrobić troszeczkę lepsze zbliżenia tym straszykom niż wcześniej, z powodu takiego, że po prostu są one większe i łatwiej będę mógł uchwycić ich takie szczegóły czy detale, dlatego dajcie mi chwilę, spróbuję przestawić straszyka w jakieś ładne miejsce i zrobimy im sobie kilka zbliżeń. Straszyk, słuchajcie, uznał, że stanie sobie na samym skraju tła fotograficznego, także niestety będzie tutaj widać kawałek mojego biurka, no ale co? Z tej odległości widzimy go póki co w miarę w porządku. Widzimy teraz właśnie fajnie te jeszcze przebarwienia zielone, które tutaj e, występują, które tutaj są właśnie e, widoczne, także myślę, że e, zbliżymy się jeszcze bardziej do tego straszyka. Słuchajcie, aparaty gębowe tych owadów to jest e, naprawdę piękna rzecz. No w końcu jakoś te kawałki roślin one e, muszą sobie odgryzać, więc widzimy bardzo złożony ten e, aparat gębowy, który tu się znajduje. Oczywiście nie jest on w żadnym stopniu niebezpieczny dla człowieka, nic nam się nie stanie, jeśli taki straszyk nas ugryzie, bo ponieważ nie ma takiej możliwości, że e, właśnie straszyk nas ugryzie. Nie jest to dla niego naturalne pożywienie, ponieważ są to owady roślinożerne, także nie jest w żadnym stopniu agresywny ten gatunek, więc nie ma się o co bać i co, myślę, że spróbujemy się zbliżyć jeszcze bardziej. Nie jest to zbliżenie jakiejś mega dobrej jakości, no ale słuchajcie, jednak widzimy w, w miarę dużym powiększeniu ten aparat gębowy straszyka i słuchajcie, wygląda on pięknie. Kamuflaż naprawdę w przypadku tych zwierząt jest bardzo dobrze odwzorowany. Szczerze mówiąc, gdybym takiego straszyka spotkał w, w miejscu naturalnym jego występowania, to nie mam pojęcia, czy bym go odróżnił od, od otoczenia. Pewnie jakbym sobie tak przeszedł po prostu, to absolutnie, no, ponieważ te straszyki bardzo dobrze Wykształciły sobie zdolność kamuflażu, bo no właściwie, słuchajcie, zwierzęta wykształcają zdolność kamuflażu tylko w tym wypadku, kiedy są bezbronne, kiedy nie mają żadnych broni chemicznych, kiedy nie mogą na przykład ugryźć, kiedy nie mają właśnie w ten, pod tym względem rozwiniętego aparatu gębowego, to po prostu muszą się one kamuflować. W tym momencie widzimy głowę tego owada. Jak widać, stoi on w totalnym bezruchu. Te czułki praktycznie w ogóle nie drżą, jakiś mały ruch tam e, może widać. I teraz Wam jeszcze pokażę dla porównania, e, jakiej wielkości jest ten kadr. Tylko żeby straszyka też nie wystraszyć. Haha. Tej wielkości mniej więcej jest kadr. Jak, e, jest wielkości dziesięciogroszówki w tym momencie, więc e, jakość już e, troszeczkę się zmniejszyła. No i co? Myślę, że jeszcze nawet w tym miejscu, w tym kadrze możemy zauważyć te przebarwienia zielone, które są pomiędzy czułkami oraz te oczy straszyków, słuchajcie. Są one bardzo podobne do oczu modliszki liściogłowej. Jeśli chcielibyście zobaczyć, jak wyglądają takie oczy, to albo sobie wpiszcie w internecie po prostu Phyllocrania paradoxa, albo wejdźcie na mój poprzedni film, aczkolwiek chyba to był film sprzed dwóch tygodni, gdzie właśnie robiliśmy zbliżenia takiej modliszce. No i co, słuchajcie, jeszcze pokażę Wam tego straszyka z regenerującym się odnóżem i będziemy przechodzić do e, następnego gatunku. Akurat w tym momencie, słuchajcie, straszyk, którego odłożyłem z powrotem na ten pojemnik, sobie podszedł do tego e, z odnóżem. No i na pierwszy rzut oka już możemy stwierdzić, że e, to odnóże jest zdecydowanie bardziej rozwinięte od tego. No i tak jak mówiłem, słuchajcie, jeszcze jedna, dwie wylinki i to odnóże się straszykowi w całości już zregeneruje i właściwie chyba nie ma sensu już robić zbliżeń tego straszyka, ponieważ wyglądają one dokładnie tak samo. Jedyną właśnie różnicą w ich wyglądzie jest to odnóże u tego osobnika. No i co, słuchajcie, straszyki są w tym samym stadium rozwoju, także wielkością się nie różnią i w tym momencie, skoro skończyliśmy już z tymi owadami, to przechodzimy do moich temno i do trochę smutnej wiadomości na ich temat. No i co, słuchajcie, niektórzy już pewnie widzą, o co mi chodzi, ale powiem to dla tych, którzy nie zauważyli. Opowiem Wam taką historię w skrócie. Wieczorem kilka dni temu, albo nawet tydzień temu ogarniałem swoją modliszkę. W sensie ściągnąłem ją z regału, normalnie nakarmiłem, zrosiłem i chciałem tą modliszkę właśnie odłożyć na ten regał. Odłożyłem ją i jakimś dziwnym trafem ręką zahaczyłem całą arenę która, którą zsunąłem z regału. I to nie, że ona była jakoś na skraju tego regału, tylko ona była w miarę głęboko, tylko jakoś tak się zdarzyło, że po prostu przesunąłem tą arenę, zaczęła spadać. Następ-, następnie jakoś, nie wiem, jakiś taki może odruch miałem, może to był po prostu refleks. Odruchowo odepchnąłem tą arenę i na szczęście nie spadła z regału około półtora metra w dół, tylko spadła czterdzieści centymetrów w dół i zepchnąłem ją na półkę drugiego regału, która była obok. Gdyby spadło to na sam dół, prawdopodobnie nie miałbym już tej kolonii i żyłaby sobie ona gdzieś w moim pokoju, bo probówka z takiej wysokości jest prawie stuprocentowa pewność, że ona się rozbije, ale na szczęście w tym moim przypadku nic się im nie stało, tylko pewnie pamiętacie tą arenę, którą robiliśmy im jakiś czas temu. I to, jak ona wygląda teraz, wyglądało to na takiej zasadzie, że tutaj w ogóle jeszcze chodziły robotnice. Trochę z nich się przysypało, ale z tego, co przegrzebywałem to jeszcze potem, to żadna nie została pod piachem. Cała folijka z, kar-, z karaczanem czy tam mącznikiem wymieszała się z piaskiem. Wszystko było rozwalone. Wyciągnąłem tylko ten jeden kawałek drewna, żeby ułatwić mrówkom poruszanie się w tym. I tu kieruję pytanie do Was, słuchajcie. Czy myślicie, że jest sens robić film z rearanżacji tego pojemnika, a właściwie z przywracania go do poprzedniego stanu? Jeśli tak, to słuchajcie, mógłbym to zrobić w formie shorta, czyli w formie bonusowego filmu, który pojawiłby się w któryś wtorek, prawdopodobnie za tydzień bądź za dwa tygodnie, więc piszcie, czy chcecie coś takiego oczywiście w komentarzach. No i co? To jest <laughs> historia właśnie, dlaczego arena wygląda jak wygląda. Była mega ładna, słuchajcie. To była jedna z moich ładniejszych aren, zaraz po arenie Nicobarensisów i po prostu smutno mi trochę. I to, co zauważyłem po tym incydencie, nie widuję w ogóle temnothoraxów na arenie. Tak, to zawsze było dziesięć piętnaście robotnic na arenie. Widziałem, że jakieś tam sobie chodzą, natomiast teraz mrówki już zaprzestały to robić. Nie wiem, czy to było przez ten incydent, czy po prostu uznały, że nie warto, bo już poznały cały ten właśnie pojemnik. I kolejna rzecz aktualizacyjna, fluon mi nie działa. Prawdopodobnie go źle nałożyłem, albo mrówki naniosły sobie na niego elementy wystroju, albo po prostu przy wywróceniu tego torf pooblepiał się właśnie do tego fluonu. Jakieś takie małe drobinki, ale na tyle małe, żeby mrówki te mogły przez ten fluon przejść, dlatego czasem je po prostu widuję na tej pokrywce. No i co? Tak jak wspominałem, nie zatrzymujmy się przy tym długo i przejdźmy do probówki. Nawet mi się otworzyła, ale tutaj musimy oczywiście zmienić kadr. Tak więc co, słuchajcie, odsłaniamy im to.
I naszym oczom już właśnie ukazują się skutki tego, co przy tym właśnie wywaleniu areny razem z gniazdem, cały ten stos potomstwa razem z królową przysypał piasek, który znajdował się w tym oto miejscu. Na szczęście mrówki się ogarnęły, królowa żyje i fajnie ją teraz widać, ponieważ nie zasłaniają jej robotnice. Królowa siedzi sobie w tym oto tutaj miejscu. No i co oprócz tego, jak widać, masa, ale to masa potomstwa. W tym miejscu widzimy wielkie pakiety jaj, a właściwie jeden większy pakiet jaj, który został porozrzucany. W tym miejscu natomiast mamy już, widzimy poczwarki mrówek, które wyjdą z nich, myślę, że za do tygodnia czasu, do tygodnia, dwóch tygodni, coś koło tego. Oprócz tego mamy tutaj absolutnie pełno larw. Tutaj jest kolejny pakiet jaj, tu jest kolejny pakiet jaj i tutaj mamy miejsce, które jest zasłonięte e, syfem z probówki oraz robotnicami, ale jak tak patrzę pod innym kątem, to tam również jest pakiet jaj i e, trochę larw. W tym momencie widzimy całkiem nieźle ten ogrom, który tu się dzieje i widzimy te śmieszne małe oczka, które mają te poczwarki. Obok pełno larw, kolejny pakiet jaj, kolejny pakiet jaj i oczywiście e, majestatyczna królowa, która sobie się przechadza po e, probówce. Pewnie już to wiele razy powtarzałem, ale powtórzę jeszcze raz. Mega podobają mi się te mrówki. Są to jedne w mojej opinii z najładniejszych polskich mrówek oraz z najładniejszych mrówek u mnie w hodowli. No i co? Właściwie oprócz tego, że znalazło się tutaj tyle elementów wystroju, to nic takiego się nie stało. No i oczywiście jeszcze pojawiło się dużo więcej potomstwa, więc słuchajcie, kolonia ta myślę, że osiągnie swoje maksimum liczebności w przyszłym roku, ponieważ w tym, no jakby teoretycznie teraz królowa przyspieszyła ze składaniem jaj, to jest możliwość, że osiągnęłyby swoją maksymalną liczebność kolonii, ale myślę, że nastąpi to w przyszłym roku bądź jeszcze później. No i co, słuchajcie, z aktualizacji tych mrówek byłoby to tyle. Filmy są nagrywane, tak jak już pewnie wiecie, od miesiąca na zapas. Teraz, kiedy ja to nagrywam, jest jeszcze koniec kwietnia. Wy to zobaczycie gdzieś środkiem maja i słuchajcie, o ile dobrze kojarzę, w przyszłym tygodniu wychodzi feeding. Feeding, nad którym, no, e, możecie mi wierzyć lub nie, pracowałem e, kilkanaście godzin, bądź nawet dłużej, gdyby wliczając e, wszystkie rzeczy, e, czy to nagrania, czy podkładanie głosu, montaż i tak dalej.
Tak czy inaczej spędziłem nad tym mega dużo czasu, więc byłoby mi mega miło, jeśli ten feeding, który wyjdzie w przyszłym tygodniu, zostałby przez Was dobrze oceniony, jeśli udostępnilibyście tamten właśnie feeding znajomym, ponieważ e, jeśli odzew od Was pod tamtym feedingiem będzie e, duży, to takie filmy po prostu będą pojawiały się częściej, będą lepiej robione e, i tak dalej. Dlatego co? Zrobiliśmy wszystko w tym odcinku, więc jeśli film Wam się spodobał, zachęcam do zostawienia łapki w górę. Jeśli podoba Wam się to, co robię i chcielibyście zostać ze mną na dłużej, gorąco zachęcam do kliknięcia subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, aby przychodziły Wam wszystkie powiadomienia o moich nowych materiałach. Jeśli chcecie, aby w najbliższym czasie pojawił się short z rearanżacji areny, bądź jeśli macie jakieś ciekawe pomysły na filmy, również gorąco zachęcam do pisania w komentarzach. No i co, słuchajcie, z mojej strony byłoby to tyle. Dzięki za oglądanie i cześć, do następnych odcinków. Pa pa!